To jest?
Mu rąbnę. Wiem, widzę.
A z czym? Z czym?
Dobra, widzę.
Taki średni full stack, nie?
Puls. Ej, to co, raszujemy mu?
Gdzieś za jeziorkiem.
Ja mu bada bombę rąbnę.
Ej, dobra. Powtarzam.
Za jeziorkiem.
Cisza, ostatni raz powtarzam. Podajemy jedynie kordy i to wszystko.
Koleś chodzi na market.
Za jeziorkiem, koleś, za jeziorkiem.
Ej, wbija koleś na market.
No krzyczałem to.
Chodźcie,
Jeluś, ty też masz nagrywanie, słyszysz?
Ale tam jest milion...
No mam załączone.
No.
Dobra,
Ej, ja mu bada bombę.
Cicho, no.
Kuchar, plecy mamy, kuchar.
Ej, dobra, kto tutaj jest? Troll people i nanana zostaje.
Apolina.
Ej, do płota od razu, do płota.
To jest, gdzie są plecy?
Ej, idę im rąbnąć bombę.
Ej, gdzieś ty tam. O, ty jest, biegnie, patrz! Ulica, na ulicy tam jest, biegnie. Ej, jest tam typ, Typa na plecach mamy.
Widzę go, widzę go. Za drzewami jest.
Spoko, spoko, spoko.
Musicie go zabić, bo
Ej, chodź Apolina, rąbnę mu bombę. Wiesz?
Ej, może kilku od mecha niech idzie ze mną.
Ja prawie słyszałem kroki w tym budynku.
Ja jestem.
A dobra, spoko.
Gdzie jest ten typ?
Ej, jeden typ, ktoś stoi i osłania, żeby nas nie zabili, jak będziemy biegli. A my wbijamy.
Stalker, pilnuj tego typa, bo ty go widzisz. I powoli się to...
Ale ja już go nie widzę.
A gdzie już jesteś?
Ej, idę mu rąbnąć bada bombę.
Dobra.
Ej, dobra. Kto tu jest?
Ej, wbijajcie, bo nas...
Kongresman,
Dajcie, ja go rąbnę na hita.
Co?
pilnuj tutaj jak coś.
Pierdolę.
Odejdźcie. Mam bada bombę.
Co wy kurwa? Jest tam ktoś na tym dachu?
No jest, przed chwilą typ.
Jest. Jest, tam skacze.
Bo to teraz
Ej, Kuchar, oberwałem za zero.
Chodźcie normalnie, nie bójcie się.
Za zero. No to strzela do ciebie, uważaj.
Jest tam na końcu.
Ej, może strzelać z barykady?
Po prawej.
Tam jest dwóch.
Nie, tak.
Po prawej.
Ej, bo...
Z czego to? Bada bomba. Ale wy ich tam obstrzeliwujecie. Czekajcie, nagram!
Rąbnę mu bada bombę.
Gdzie on jest?
No tutaj za drewnem jest barykadami.
Dostał raz.
Padł. Plus 10
Kurwa.
Cała armia Ej, typ do was biegnie.
Skąd?
Tu,
Ja Tego.
dole.
Mossberga wziąłem. Zaraz wam oddam.
Ej, dajcie mi Mossberga.
Zabiłem typa, zabiłem typa.
Widzę, widzę, na mecha wchodził. Na mecha wchodził.
Wchodzi na market. Na mecha masz.
Ej, zabiłem typa, plecy mieliście typa.
Dobra, kto ma Mossberga?
Ja mam, ja mam.
Stajesz przy wejściu, stajesz przy wejściu.
Ej, typ idzie na wejście. Typ na wejście idzie.
Odsuń się, nie blocz.
Typ na wejście idzie.
Jak na wejście?
No tutaj na market.
No to jeden...
Drugi typ, ale drugi typ.
Ej, krwawienie, ma ktoś bandaż?
Gdzie, jaki masz nick? Gdzie jesteś?
Bandaż, żem suchary.
A, padłem.
Skąd?
Typek jest na skrzynkach na mechanie.
Bandaż, ma ktokolwiek?
Niech ktoś...
Ale gdzie jesteś, cholera jasna?
No za tymi barykadami koło sejfu.
Ej, typka macie na mechanie.
Wiem, widzę.
Go.
Patrzę na wejście, patrzę.
Jaki masz nick?
Żem suchary, skacze teraz.
Kurwa, kto mi przed ryjem skoczył? Apolina.
Dzięki.
Czemu go nie zabijecie jeszcze?
Typek biegnie.
Gdzie?
No na wejście.
No to tam ktoś z Mossbergiem niech stoi.
No patrzę właśnie. Nie wiem, czy dam radę, nie?
O, widzę go.
Dobra, jeden padł na wejściu.
A się posypał.
Jeszcze jeden.
Posypał cię ładnie.
Tak, wchodzę jeszcze raz.
Spoko, nie podnoszę ci. Ej, podnios twojego tego kamizelkę na chwilę podniosę, potem ci oddam, dobra?
Lol, ile on tam.
Ten typek.
I bandaż jakby co w razie czego.
Tutaj na wejściu jest, na dole jeszcze. Na dole typ jeden.
Proszę.
A widzę go.
Który? A to był 20.
Zeskoczyć i zabić go.
Dostał.
No ode mnie też, on będzie miał fuj medyków, nie?
Ty leży, leży. Posypany.
Ta?
Chyba. Nie wiem, czy to on. Patrz, tam widzisz?
No ale właśnie nie wiem, czy to jest on, czy nie.
Nie, on jest tu na wejściu, on jest na wejściu, on próbuje wejść.
A widzę.
Do nas?
Gdzie na wejściu?
Posypany chyba.
Ło! Medyki, medyki, medyki.
Leży, leży. M16.
Daj mi ammo do M16, jak masz.
Ej, zabiliście tego typa
Daj
Ej, Krosik, nie obraź
na
mi ammo
się, ale twoje
molo?
Sanaga, ej.
leki bardzo potrzebuję.
Ej, kto go zabił? Ja czy on?
Ej, biegnie typ następny.
Pilnujcie.
Jest, widzę go, widzę go, widzę go.
Pilnujcie te wejście.
Przy wejściu.
Kurwa, ten typ tutaj każdego po kolei sypie, nie? Ładnie, ładnie jak to.
Dostał, dostał.
I pilnuję wejścia.
Ja patrzę na wejście.
Ja mam tylko trzy.
Ej, Krosik, weź medykamenty.
Za późno.
O, patrz, patrz, celuję tu.
Widzę? Kurwa, cały czas mi ktoś przed celownikiem podskakuje, nie?
Tu z barykadę mi rąbnął.
Wbiłem.
Ej, Krosik, da się robić damage przez barykadę. Dostałem.
Da się, da się.
Ale nie przez siatkę?
Nie, przez tą tutaj szparkę.
Przez siatkę nie.
Wbiłem, dajcie zapro.
Dostał.
Też biłem, załadowałem się.
Czekaj.
Wali haksy.
Ej, typek jest.
Ej, barykadkę se rąbnął.
Szóstka.
Typek jest przy tym, przy wejściu tam, jak się biegnie od tego.
Ej, trzeci numer dodaj.
Dobra.
Jeziora.
Szóstka.
Ej, raszować go z Mossbergiem tam na, to jest na dole?
No nie wiem.
Gdzie on jest teraz?
Ej,
On tam jest za tym takim ceglakiem tutaj obok.
dodaj numer trzeci.
Widzicie go?
To dajcie trzecie.
Gdzie on jest ten typ?
Ej, gdzieś z tyłu poszedł do budynka, do środka mecha poszedł.
A, ja jestem, dobra. Ej, jest pode mną. Wchodzi, będzie wchodził zaraz.
Dajcie zapro szóstce.
No.
Szóstka, kto ma? Kiszona, zapro masz.
Kurde, ja tu patrzę na wejście. Dobra, śmiłem.
To ja ci pomagam.
Też teraz nie mogę. Jeden typek ze skarem.
Puchar,
Co?
No
Słucham?
tam zbierz tego staffa.
gdzieś tutaj na wejściu.
Dobra.
Bo zanim ja dobiegnę, to zniknie.
Ej, daj mi jego kastyla.
Ja se wziąłem tam tą.
Ale
Typek wchodzi.
ja go trochę pozbieram.
Leży.
Bardzo ładnie.
Leży ładnie.
O, dobra, tam jest za skrzynkami.
Zajebiście.
Ej, celuję w ciebie. Do mnie strzelił.
Ej, mam pół HP, macie coś?
Sam mam pół HP.
Ej, Nick, Nick, Nick. Kto potrzebuje HP, Nick?
Wiem. Ja mam pół.
Kiszona, Kiszona potrzeba.
Żrem suchary.
Kiszona, walić haksy.
Walić haksy.
Wali haksem.
Żrem suchary pół HP.
Masz.
Dobra, dzięki.
Uważaj, strzela do kogoś.
Przez tą szparkę mi robię, no.
Ej, amo mu chyba wyszło. I weź mnie ulecz, bo mam kolana, kongresmen.
Kto?
Nie mogę cię leczyć, mam buga.
Ej, gdzie jest ten typek?
Typek leci ze spawna, typek ze spawna.
Celuję tu.
Widzę, widzę, widzę.
Celuję we mnie.
Gdzie?
Zaraz na placu zabaw będzie.
Jestem.
Widzę.
Tak? A tu ja mu plecy będę robił.
Kongresmen, uleczysz mnie dzisiaj?
No ja widzę cię.
No nie mogę, kurde, nie mam buga.
Mam pistolet, zaraz będę do niego strzelał.
Ostatni day.
O, dzięki. Życie ratujesz, chłopie, wiesz, jak się z nim pruję tutaj.
Dobra, raz został.
Widzę go.
Gdzie on teraz jest?
Będę się
Ja mi 20
Lewy.
Chcecie pistolet?
ammo zostało.
Pewnie tu z krukerka strzelał.
Za płotem. No mnie możesz dać, jak coś masz.
No czekaj, na środek tego wyrzucę.
No bo mi kurwa 20 ammo zostało, nie? O dobra. Dzięki.
Gdzie ten typek? Może nas jest dziewięciu, nie możemy jednego typa.
A ten typ, co był na mechu, jest posypany?
Jeden będzie...
Nie, ten z mecha chyba lognął, bo mu się ammo skończyło.
On jest nieśmiertelny.
Mu się ammo skończyło, ale w chuj strzałów dostał od każdego z nas.
Ej, jeden będzie tutaj od razu przy płocie. Na mechanie.
Wiem, ja go widzę, jest zaraz za rogiem. Poczekaj, plecy mu zaraz zrobię.
Gdzie za rogiem jest? Mogę go zraszować?
No tu wychyla się, wiesz, tam gdzie myśmy na początku biegli od dystansu.
No to ja wiem, ale on jest od razu przy wejściu.
Tak, od razu i się patrzy do nas.
No dobra, to nie idę.
Ale...
Ej, nie, nie schodźcie wszyscy.
Kuchar, idź do ciebie? Czy tam jest na dole?
Nie, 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 pilnujcie. Niech ktoś pilnuje mech.
Albo ja powoli, żebyś nie usłyszał.
Ej, ja go zaraz ten, oszczelam.
No to dawaj go.
Ej, tu, patrzcie tam na niego, nie podchodź.
Ale on jest tutaj, jak masz przerwę między jednym płotem a drugim.
Ja nie widzę go, nie widać go. Czekaj, ja mu wychylę.
Tam.
Zabij go.
Leży?
Ej, zombie cię gonią, dużo zombie.
Bunio zombie.
Zabijcie go, zabijcie go teraz.
O fuck. Zabijcie go!
Leży.
Zabity!
Leży.
Jest.
Posypałem,
Bunio, uciekaj.
Sprinter, uważaj.
minus 2, minus 2, minus 2 mam repę, jakby co, fajnie, nice.
Uciekaj, Bunio.
Z jakiego ma luta?
O fuck. Mossberga, ale nie.
Tylko?
No i leki tam jakieś.
Ej, jak tu się zaraz snajper zaloguje, nie?
Dobra. Ej, to bierz sobie Mossberga.
Jak tu się snajpa zaloguje,
Ej, nie bój się tam.
To mamy pograne.
to my kurwa będziemy mieli. Tu jakieś Mossbergi leżą od kogoś.
Ta.
Tam nic nie ma.
A tu jest Mossberg a tu jest ammo do Mossberga przecież.
A
No dwa ammo wyrzuciłem.
Gdzie?
No.
co z tym typkiem, co był pod mechanem?
To weź mi daj, bo ja chodzę z tą,
To
Nie wiem, nie widzę
z
już tam dawno
go już.
Gdzie?
M40.
Dobra,
zabijali.
Z czym ty chodzisz, Julek?
kto ma stanaga, kto ma ZW?
Co?
Julek, gdzie ty jesteś? A co ty masz?
Tu, koło wejścia.
Co ty masz?
A to mój lód leży.
Kto ma stanaga?
Czekaj, no to chodź, musi się cofnąć.
Kto ma stanaga?
Tam potrzebuję.
Potrzebuje ammo.
Ej! Spokojnie. Jak się nikt nie odzywa, to czyli nie ma nikt Stanaga, masz.
Ej, patrzcie ten, czasem na też tutaj, gdzie jest dużo barykad, bo może się
Dzięki.
Jest typ!
ktoś zrespić.
Full stack.
Gdzie?
Ej, gdzie?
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 Biegnie od despawna.
Gdzie?
Biegnie od despawna.
Pewnie po nas.
Lager?
Chowamy się.
Ja biegnę do was na marchę.
Dobra, ja
Ej, ma ktoś bandaża?
A gdzie jest lager?
patrzę wejście.
Ej, ma ktoś bandaża?
Ja mam, a ty krwawisz?
Ja mam od Crossa 3DX-y, ja mam od Crossa 3DX-y, więc ja wam ich nie dam, nie?
Ej, daj jak krwawię, stoję na sejfie. Stoję tu na sejfie.
Ty, czekaj, koło ciebie stoję.
O.
Ej, przez te druciaki
No właśnie
A, to nie,
ciężko trafić
Krosika są.
o dobra, dzięki.
kogoś, nie?
Przed druciaki się nie da.
Znaczy da się trafić, jak tam dobrze ten.
A, w sumie nie wiem, nie? Długo nie grałem.
Kuchar, ty masz tego staffa?
Ja mam trochę go.
Tak, ja mam twojego całego stapa. To, co mi się udało podnieść, nie?
Ja mam, Krosik, trochę twojego staffa. Tylko że leków twoich też prawie nie mam.
Sorry.
No, typek poleciał tam za tego. Tam przy małym markecie, za ten budynek.
Chodź, Krosik, widzę cię. Chodź, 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 ja stoję koło ciebie. Chodź, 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 tu stoję.
Ej, tam leży lód niezły na dole.
Twoje rzeczy wyrzucam.
Podnieś.
To idź do tego luta.
Tam za barykadą leży, bo to jest mój lód wcześniejszy.
Za barykadą to chyba mój, bo ja tam zabijałem
Nie, tam na
Tamten mam plecak.
przy wejściu.
dole, ale...
Mhm.
Ale lornetkę sobie zachowam.
A, to nie.
Ej, nie ma tam typa pod mechamem.
Proszę.
Nie ma.
Nie, na pewno?
Nie ma go.
Idę z tobą, ale idę z tobą.
Chodź.
Trzeba uzbierać w Mossberga.
Cross, gdzie jesteś?
To... Nie.
Ej, ma ktoś może magazynek do Jericho?
Ty? Który to ty?
Ja tu skaczę, chodź.
Ej, żal, pozbierał wszystko, ale bandaże są.
Masz.
Czy ja sobie broń naprawię?
Łap, tak. MTV Forest. Czekaj, na plecach sobie tylko zmienię. No poczekaj, nie, tak ci wyrzucę. To, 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 to,
Ej, a gdzie pobiegł ten full staff?
Nie wiem.
to, to, to. To dam tu.
Ej, ma ktoś magazynek do Jericho może?
Nie. Znaczy ja
Właśnie ja sam potrzebuję do Jericho.
Ej, to weź mi rzuć.
mam, ale to 5 ammo jedynie ci mogę dać.
To weź mi rzuć.
Bo ja sam mam mało broni i zostało mi 15 ammo i tu mam jeszcze 13, masz.
O. Dobra.
Ile mam Jericho? Bo nie.
13.
Nice.
Ja sobie zestakuję, no i będę trochę...
Ej, a tam zebrałeś tamto? Tam było ammo do Mossberga i coś jeszcze leżało.
A, nie brałem, nie brałem.
Ja tam podniosłem jakieś dwa.
Dzięki kuchar i Urban.
Spoko.
Ale nie, tam koło tego. Na
Ej, ale kto to bije, kurwa? Kiszona. Kurwa, zostało 15 osób na serwie, w tym nas 8.
No i jeden
Ale...
No dobra, 16, 8 typa.
tam za budynkiem.
Gdzie są za budynkiem typy?
Jest typ, raszuję teraz, za marketem.
O, jest, drugi biegnie. Tam po
Widzę,
Widzę, widzę, widzę.
lewej.
widzę.
Lecą.
Dobra.
A jeden już tam jest. <clears throat> Za budynkiem, czy za marketem, nie wiem.
Ej, może byśmy zarysowali ich, czy nie?
Ej, Krosik, postaw te twojego Woodshielda gdzieś.
Ej,
Kurwa, nie latać tak przed bronią.
chodźcie może we dwie, trzy osoby tam na dół.
No idźcie.
Ja mogę zaraszować tego typa.
A widzę go tam. Ej, to chodźcie.
Po co wy do niego strzelacie? On by tu podbiegł.
Ja se strzeliłem. I tak na...
Uważajcie, bo ich tam dwóch jest.
Co ty myślisz, że on nie widział, kurwa, ośmioosobowej grupy, kurwa, na dachu?
Padł.
Kurde no.
No, pad, pad.
Wszyscy mi biegali przed celownikiem, jak jakieś szatany. Ten drugi?
Tego zasmucę was, on miał tylko Mossberga.
No tu co? Mi się przyda.
Ej, na dole jest typek.
Widzę.
No, mówiłem, że jeszcze jeden.
Zabił mnie, no jak?
Dostał.
No ode mnie też.
Mówiłem, że jeszcze jeden.
Zabity!
Dobrze.
Jakim cudem, no? Ej, nie zbierajcie mi tego lutu tam.
Całe ammo wystrzelałem.
Nie, nie podnosić nic, bo będę strzelał.
Ej, całe ammo wystrzelałem, żeby tego typa
Odejść od tego.
Ej, kto został na dachu?
zabić.
Krosik nie biegnie.
Ja zostałem.
Kongresman, nie podnoś stąd nic.
Patrzę na wejście.
No nie biorę, ale ja mam tylko mówię, że już ammo nie mam do niczego.
Ej, kto z kuszy strzela?
Kto z kuszy strzelał?
Ej, dobra, chyba cztery osoby poza nami to już nie ma co wbijać. Trzy osoby.
No bo zdominowaliśmy.
Można lognąć, nie?
A jednak wbijasz cztery.
Ale to jest lód od bunia.
Ja to mam lód ten, to poczekaj.
O, już dwie osoby.
Ej, mógłby mi ktoś wziąć tam Mossberga?
Ej, to ja ci pozbieram to z QN-em ten lód i damy się na serwie bunia.
Ej, czekajcie, dajcie mi Mossberga, co tam leżał.
Ej, M4, Jericho i Kasaj. Tam jest mój.
Jericho, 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 Jericho.
A Mossberg jest czyj?
On jest pusty chyba.
Ja podnoszę tutaj. Wy stąd odejść!
Odejdź go, bo on...
Jeżeli ktoś będzie miał od bunia lód, od razu pada, nie?
Ej, cicho, cicho, cicho. Ej, ma ktoś może z tych typków, co żeśmy zabili, jakiegoś maga 9 mm? Albo Jericho, czy jakąś broń, bo ja mam tylko pistolet 11 naboi.
Ja mam B92.
Ja mam tylko Mossberga.
Ja sobie rozładuję.
Ale ja sam mam 13 naboi plus M4 8. Więc wiesz.
Ja mam M4, semi, dwa naboje i Jericho tylko 10.
Wiesz, mi zostało tylko to.
No spoko, wbijemy na ten kolejny.
A kto ma Castyla od bunia?
Ja mam tutaj jakieś Mossbergi podobno leżały, to
Ja mam od bunia jedynie dwa bandaże i to wszystko, nie?
Ej, ja mam Castyla.
No to czemu kurwa podniosłeś od bunia Castyla?
A to ja wcześniej podniosłem, powiedzieliście, no to sorry.
Ej, pany, bo ludzi przybyło, ludzi przybyło.
Ale gdzie jesteś, to ja ci dam kuchar.
Dobrze.
Kuchar masz.
Daj na dachu.
Schowajmy się, bo ludzie przyszli.
Ja od bunia wziąłem rzeczy z Julkiem i tyle.
Ja mam tylko Castyla jego.
Bo potem mu to poznika i będzie zaś haja.
Dobra, ja dzisiaj nie raszuję już. Bo jak raszuję, to padam, a jak kurde to...
Zazwyczaj ja raszuję i zazwyczaj ja padam.
To po co raszujesz?
Ja lubię raszować.
Ale kurwa, ten typ co tam pod tym mechenem się z nami strzelał, to chuj nieśmiertelny, nie?
Ej, dużo
No, a
No.
typów biło.
widziałeś kuchar, ile on strzałów ode mnie dostał?
Ej, no nagle dużo osób przybyło.
Ten mnie dostał cały mak.
No.
Ej, kto w ogóle padał?
Ja padłem.
A nie.
Dodajcie mnie do grupy. Już podam.
Bo było nas 10, a jest nas 7 już tylko.
<coughs> 9 numer. 9 dodaj.
Cały czas Kiszona ma zapro do grupy.
Na plecach w ogóle nie mają barykad, o Boże.
Aha, ja jestem, dobra. Jaki numer?
9. 8 teraz.
Mhm.
Jak tu kurwa snajper wbije, nie?
Mam przesrane.
No to
Po co ty ktoś strzelasz?
Ej, jak snajper wbije, to może biegniemy do apteki i tam.
Tam nie ma
Wracamy.
I tam, nie?
bary.
Jest zombie.
Ja mam dwa wood shieldy.
Wiem, ale to.
I'm back. Czyli on tutaj do nas sobie jest spisany, nie?
Hej, Krosik, patrz.
No napisałem, no on na pewno do nas.
Typek dead spawn.
No to do nas.
To może być on. Kto tą flarę?
No strzelił flarą!
Co tam walnął?
Kto strzelił?
Tak, typek dead spawn.
Kto flarą rzucił, idioci, kurwa?
Jest za małym marketem trochę dalej, typek na dead spawnie.
Kto rzucił flarą?
Ta, widzę.
Ej, macie binokulary
Nie
Słyszeli wszyscy?
może?
róbcie, bo im potem FPS-y spadają.
Ej, słyszeli wszyscy, typek na dead spawnie, tam pole, za marketem trochę.
Dobra.
Ej, macie ten binokulary?
Ja mam jedne, ale.
Ja mam.
Jedne?
Bo chcę patrzeć na snajper
Jedno.
Jedne.
hilla. Dajcie mi ktoś.
Chodź, masz kiszona. Tu. Kiszon.
Biegnę.
Tak mi zniknął. Ej, Krosik, widzisz tego typka?
Tu skacze, masz.
Nie.
Też nie.
O jest, biegnie, patrz.
Gdzie?
No biegnie.
Tak, widzę.
O, widzę, widzę.
Biegnie.
Chowajcie się, może będzie raszował tak jak tamten wcześniej.
Przesuń mnie.
Ale to jest jakiś typ, który już tu był na serwie.
No.
Oni źle zrobili, bo jak tu masz te utrzili, to jeszcze po tej stronie powinny być te sandbagi, żeby na nie wskoczyć. Do Mossberga ammo. To ma Mossberga.
Iść na mecha?
Ja mam.
Tyle tu do niego walisz.
Tu leży.
Tak, żeby zombiak go ugryzł.
Iść na mecha czy nie? Iść na mecha?
No to idź.
On z Mossbergiem chyba biegnie.
Jest typ. Na despawnie daleko po lewej biegnie. Biegnie na lewo. Patrzy się. Nie wiem, czy widzicie.
Ej, typ, straż pożarna, typ, straż pożarna. Się napierdalał z jakimś typem z marketu. Przebieg, przebieg, przebieg prawdopodobnie albo do małego marketu wleciał, albo poleciał w bok mechanik.
To jest pewnie za tym, co biegł. Poleciał po tamte itemy tamtego.
Strzelam do nich. No, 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 o nie, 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 nie. Prawie umarłem.
Kolejny typ z apteki wybiegł.
Ej, pomocy!
Za karetką jest, typ jest za karetką.
Ej, koło mojego marketu jest za płotem.
A typ jest też koło karetki.
Ej, raszują mnie chyba, pomocy, ja nie mam HP już.
Krwawie! Padłem, padłem,
Leży.
Typ jest za karetką, uwaga.
padłem. Dobra, wbijam tu jeszcze raz.
Typ jest za karetką.
Typ raszuje, będzie na market chyba zaraz wchodził. Patrz się za market.
Dobra, ja patrzę.
Ej, osłania mi ktoś tego mechana? Wejście?
Tak. Uwaga, mówię.
Typek.
O kurwa.
O, dostałem w łeb.
Typek na spawnie, na spawnie.
A ja dostałem.
Bliżej.
Mam krwawienie, kurwa.
Ja miałem bandaż, ej, ja miałem bandaż.
Bo on. Ja też użyłem od bunia bandaża.
Może ja
O kurwa, no skąd ja dostaję?
No tam jest za ten.
Aimer od tego typa.
Nie Aimer, on jest za drzewem. Celuje do mnie. Znaczy nie.
Ej, to nie wejście osłaniajcie, koleś mi wchodzi.
Widzę.
Nie wchodzi typ.
Ej, no dostaję cały czas od kogoś.
No tam, za drzewem.
No koleś tu wszedł prawie na mecha, jak osłaniacie.
No kurwa, nie da się, typ też do nas strzela, kurwa, nie płacz.
No właśnie ten, co wchodzi na mecha.
Raszuje typ, raszuje typ. Mechana.
Widzę, widzę.
Typek na markecie leży. Leżę.
Gdzie?
Na markecie wchodzi na market.
Serio?
Ej, jest na mechanie był, nie na markecie. Na
Ale-
Pomyliło mi się.
market ja patrzę. Zabić go, żeby mnie nie zabił.
No nie mam jak.
Patrzę na wejście.
Ja za chwilę przyjdę.
Ja tu zginę jakby co.
Przecież 1 10 nie może zabić.
Ja ci go strzelam. Jak się wychyla tylko.
Widzisz ich, czy gdzie są, to ja bym zeskoczył tam na dół.
Nie, oni tam. W ogóle nie oni na dole biegają.
Kurwa, ja zaraz padnę, nie?
Się wyloguj.
Nie no, dobra, padnę O kurwa.
Ej, ja mam tylko kolana HP jakby co.
On się-
Staw masz. O dobra, w sumie.
Znaczy z swojego staffu ja, Jurek, ja mam tylko Kasajla, nie?
Aha.
Ja patrzę na wejście.
On co chwilę wchodzi i ten strzela do mnie.
To był 20 serwer?
Tak.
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 Ja mam 3 ammo.
Też zombie nie zjadły. Jej.
Ej, gdzie są typy? Bo ja od policji jestem.
W mechaniku, albo na.
Dwa full staffy ci tam wchodzą na mechan.
Kto jeszcze żyje? Ej, wszyscy padliście?
Zabijcie tego na mechanie, lol.
No kurwa. Nie mogę się ruszyć, chłopie, ja się nie mogę ruszyć, nie mam deców, nic.
Ja miał broń
Ja już tam lecę.
Ej, podnieś sobie ze stafu Julka moją M4 semi.
A ja nie wiem gdzie.
Ja jej nie mam.
On padł.
To kto miał M4?
Właśnie.
Patrzę, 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 spokojnie. Spokojnie.
Zaproś dwunastkę.
Dobra, wchodzi.
Kurwa, dostał ode mnie tyle strzałów i stoi.
Obił mnie ostro. Ale dostał raz z
Kurwa, jest tu jakaś.
Dwunastkę jak ktoś może.
O, 9 ammo.
Ej, typek wchodzi, uważajcie.
Spoko.
Ma zaproszenia.
Czekaj, no mi tu typy wchodzą.
No.
Jaki numer powiedz?
12.
12?
Kolejny, raszuję za marketem.
12 i co? Wchodzi typ, wchodzi typ! Wchodzi typ!
Dwa!
Dwóch, trzech, trzech!
Full staffy.
Ale koleś jest na tego, na garażu też.
Wbił ci.
Zabiłem go!
Ja go wysypało. Ej, mogę kogoś broń podnieść, bo ja nie mam już czego strzelać, kurwa.
Możesz podnieść wszystko.
Mossbergi tu są jedynie.
Zabił na respie, na respie. Znaczy ten wchodzi, wchodzi.
Biegli na market.
Wszedł dwóch, trzech.
Na market.
Dobra, nie mam.
No.
Aj,
Kurwa, tu nie ma żadnej broni, nie?
Dobra,
Kurwa, ja nie miałem ja już nie miałem z czego strzelać, tu były Mossbergi wszystkie puste, nie?
To wszyscy padli?
Tak, ammo nam pobrakowało.
Nie no, nie wszyscy.
Wszyscy leżą?
Posypałem full staffy.
Jeszcze jeden, dawaj go. Nice.
Posypałeś go.
Posypałem wszystkich tych
Mam to na nagranie, mam to na nagranie.
Jeszcze biegnie.
Uważaj.
Ja wbijam.
Ej, za mechanem macie typa z Mossbergiem.
Ja jeszcze raz wbijam, panowie.
Chce ktoś antybiotyki?
Dobra, panowie, włączyłem na nowo nagrywanie i lecę z powrotem do was.
Koleś biega na mechana.
No to
Na mechana?
Młody, denerwuj się.
Sypnąłem, nie, nie sypnąłem go.
Ej, pytanie mam, jedno takie ważne pytanie, nie? Pod marketem czysto? Właśnie, czemu ani jeden z was nie stoi na wejściu? Jeden na wejście musi iść. Już.
Puchar, ja logam, ja mam cały plecak luta.
No to ty lognij. Dobra, kto tutaj jest? Bunhead, kongresman.
Co?
Gdzie jest? Kto jest Nie, ktoś na wyjściu stoi.
Dostał heada.
Też.
A gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na tych pudłach.
Ej, typ dead spawn mi się zrespił, typ na dead spawnie.
Na pudłach?
No to dobrze,
Wyjebało mnie.
Ja też się respię na dead spawnie. Ej, ja będę na dead spawnie.
Dwóch typa jest w spawnie.
Gdzie? O kurwa, typ koło marketu. O kurwa. Z lewa strona typ wchodzi na market. Zobaczcie sobie, wchodzi typ na market.
To my gówno zrobimy teraz.
Ja mam jeden ammo.
Ej, trzech typa tu wchodzi. Trzech typa do was idzie z dead spawnu.
Full staffy?
Tak.
Kurwa.
Ja mam tylko 14 ammo.
Ej, czy tu jest jakiekolwiek ammo?
Posypałem jednego typa.
Adam, powiedz, kiedy się zvlogujesz, mi pomożesz.
Dobra, okej.
Ma ktoś jakieś antybiotyki?
Ej kurwa, dostałem damage od typa. Typ jest na wejściu u was, proszę, weźcie go zabijcie.
Wiemy.
Jak on mnie posypie, ja was zabiję, nie?
Ale tu ammo nie ma, tu leży z 20 broni bez ammo.
Ja się loguję dopiero.
On idzie na kucaka, my nie mamy jak do niego strzelać.
Ja plecy zaraz dostanę, nie?
Ja mam kurwa podeszwę HP.
Gdzie on jest ten typ? A dobra.
Ej, typek się, zalogował się jakiś.
Ale to ja mogę być.
Ja jestem na despawnie.
Adam, szybko! Dodajcie go!
Ej, bo typek wbił, zabił kogoś.
Dodajcie Troluje People, szybko!
Ej, jakiś typek wbił i kogoś zabił.
Adam, ja ich jeszcze widzę. Dodajcie Troluje People, boom headshot.
Ej, tutaj jest jakiś Dawid, to jest
Kurwa. Ej, Winiaczek, zajebałeś mnie.
Boom headshot, dodaj!
Ej, typka mamy na tym.
Kogo? No Jezu!
No troluje people!
Ej, ubiłem typa na despawnie.
Nie drzeć mordy, po pierwsze.
Ubiłem typa na despawnie.
Adam, chodź do mnie!
Winiaczek, zajebałeś mnie.
Adam, gdzie ty jesteś?
Ej, kogo zagrałem?
No ale bo typek tu był. On stoi koło tego.
Gdzie jest ten typek?
Koło ciebie jest typ. Wbił nam na tego.
Adam, gdzie ty jesteś?
Ej, tam za barykadą jest.
Adam!
Już nie wiem.
Jest tam? Czy skoczył?
Nie mam na klasie, jak do niego strzelać.
Winiaczek, ty mnie posypałeś.
Gdzie on jest?
No, zauważyłem teraz, kurwa. Nie mówicie, pytam się, kto się
Gdzie on jest?
Zdech!
ten.
Padł ten typ?
No mówię, że mnie wyjebało, ale okej.
O tu zdech! Zabiłem go, masz.
A ja z typa se zabiję i full staffik z niego to.
Ej, typów, dead spawn, dwóch typa.
Ej, prośba, macie ktoś bandaż?
Ej, to chodź tu potem
Ja mam.
Dajcie, tu leżę, dajcie mi ktoś bandaż, bo kurwa mam krwawienie, nie?
posta.
Wunio, weź tam mój ten, pistolet, bo tam jest full
Słyszę?
Tak?
ammo.
To dobra.
Masz.
Ej, to ci oddam ten.
Ej, idę od komi. Idę od komi.
Właśnie, od komisariatu jest dwóch typa.
No to mówiłem to.
Gdzie są?
Właśnie, w lesie.
Ja jestem w lesie pośrodku komi.
Nie jesteś
Ej, mam tego.
Ale zaraz będę.
Co, jaka tu stick, jaka tu amunicja wchodzi?
Cycuszek, jakby co, to ja ci dałem tam DX-a.
Wbiłem.
Dobra, dzięki. Ej, do STI Igli Elite jaka wchodzi amunicja?
Adam, chodź do mnie.
No do Digla.
Adam, chodź do mnie, ja cię widzę.
Ta sama.
Specjalna do Digla.
Bo mam właśnie dobrą z typa se to, skara, amunicję jeszcze.
Ej, siódemka.
Numer, dobra, Apollo dodane. Ile typa?
Ej. <coughs> Dobra, Mossberg, mam Mossberga 8 ammo do wydania.
Nie, trzeba pilnować wejścia, tutaj nie ma.
Puchar.
Co?
Adam, chodź do mnie.
Wyniosłem
Idę.
Strzelam, obrywam.
cały plecak kamizelek.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś z drzewa, przed tobą, jak do mnie się idzie, gdzieś z drzewa.
Ty masz strzałkę klanową?
Tak, nie, normalną, typową.
O, widzę dwóch typa na beach house'ie.
A ty biegniesz za mną, okej, biegnę do ciebie.
Kurwa, poniosę te tutaj Mossbergi.
Ej, obrywam z tyłu!
Dasz radę uciec jeszcze kawałek, już biegnę.
Nie, już ginę, chłopie, ja tu zginę, stracę 7 DX-ów.
Trudno.
No to używaj, jeśli możesz.
No tak, jeszcze kurde.
Kurde.
Dobra, nie
Idę do ciebie, idę, idę.
No zginąłem, ja pierdzielę!
Nie płacz.
Ej, nie wyloguj się, nie wyloguj się. Mów mi, gdzie ten typ jest.
Zaproście dziewiątkę.
Zbiera mnie, zbiera mnie!
Nie mam sprinta.
Boom headshot. Boom headshot, zaproś dziewiątkę.
Dwóch typa, nie poradzisz sobie, dwóch typa.
Dziewiątka i...
Dobra, jak ktoś jest na beach house'ie, nie?
Kampo.
Dobra, ja już nie wchodzę, nie opłaca się.
A jakby co jest 30.
Nie wchodź, nie wychodź.
Idą do ciebie, idą do ciebie, idą w swoją stronę. Jeden typ idzie. A drugi tego, przy skale jest. Jeden ma chyba Blazera, albo Wintores. Adam, powinieneś ich widzieć.
33 typa.
Przy drzewie są, przy drzewie.
Nie wiem. A widzę go, widzę go.
Dwóch jest, dwóch jest.
No widzę ich, widzę.
Mogę wbić, pomóc ci.
Dawaj, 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 dobra, idź.
Dobra, kto ze mną został na dachu?
Ja.
Ej, dwóch typa,
Ja.
Ej, wywaliło mnie.
ten dead spawn.
Kurde.
Ty skąd?
Trzech typa się strzela na ten.
W beach house'ie.
Nie.
Ktoś strzela z tłumika na Beach House'ie.
Kto pilnuje wejście?
To nie jest tłumik, to jest prawdopodobnie Wintores.
Ja, ale ja nie wiem jak.
Ej, uwaga, ja się zaloguję na markecie.
Wintores jest!
VSSK?
No, VSS-ka
Widzę, możemy logać.
Ta, sam się logaj.
No.
A jest to VSS-ka.
VSS-ka w beach, znaczy na dead spawnie. Prawie oberwałem, ale drzewo mnie osłoniło.
Ktoś tu wbiega.
Biega do nas?
Padł, minus 3, drugi jest.
Drugi jest?
Chyba. Ale nie słyszę. Niemożliwe, że on tak szybko wbiegł.
Bo ja tam zabiłem jednego typa, drugi... Nie zdążyłem zabić.
Ale jeszcze na Beach House są, bo się Sonia patrzy.
To się trzeba w lesie.
Ej, patrz Beach House'a teraz, bo zbieram. Padłem! Wiktorek.
Wintores z Beach House'a.
Beach House.
Ta.
Logamy.
Dobra, ja też logam, bo tu nie...
Adam, nie logaj, Adam, nie logaj, ja ci pomogę, Adam.
Ja bym go zraszował tam w Beach House.
Za późno.
Kurwa, patrzcie, ilu nas jest.
No.
Ja mam troszkę
Dobra, ja
Ja
staffu.
raszuję zaraz Beach House.
wbijam.
A ja raszuję od Beach House'a.
Wintores jest.
Ej, ja się zalogowałem na dachu.
No to co byłeś Wintoreski?
Jestem na dachu, nie strzelać. No fuck, crashnęło mi.
To jest na dachu.
Ktoś strzela z tłumika.
Ja się pojawiłem, ale crashowało.
Dobra, widzę, wiem gdzie chociaż.
No ze mną idzie raszować Beach House.
Ja idę raszować tego, Wintoreskę.
A gdzie on jest?
W lesie od małego marketu.
Już prawie zbliża się do Beach House'u. Ja go widzę cień.
A logasz się, Adam?
No już lognąłem się, nie? Ale zaraz wejdę, zaraz wejdę.
To wbijaj.
Kurwa, żadnego pełnego Mossberga, nie?
Ej, ja mam jeden, dam ci. Bo pozbierałem takie po jeden, to
Ja mam pełne... Ja pozbierałem, kurwa, wszystkie Mossbergi, żadnego pustego, nie?
wiem, bo <laughs> ja zebrałem dwa.
O, dwa typy raszują.
Co?
Ej, dodaj kongresman.
Z Dead Spawna.
Cross. Czy tam kto tam został?
Jak teraz będzie w grze?
Wezmę. 19:50.
Kiedy będzie pełna noc? 20:30?
Tak.
Dobra, to wtedy wejdę, mam na
Bunio, wchodzisz?
Ale chodź teraz.
No, wbijam.
Adam, chodź teraz.
Nie wiem, czy nie dostałem od VSS-ki, bo...
Typek leci jeszcze.
A market jak?
On, wiesz co, wlatuje do miasta przez Red House i policję.
Mhm, dobra, to tamta strona mnie nie interesuje za bardzo. Mnie interesuje raczej tu.
Ale to jest full staff.
Ej, nie wiem, czy nie dostałem od VSS-ki, bo mam ten 20% HP, a miałem full.
Dwóch typów.
Nie no, raczej nie strzelało nic.
Ale full staff mam.
Dwa razy full staffy lecą do miasta.
Ej, wiecie co, ja chyba logam, nie?
No.
Full staffy dead spawn. Dwa razy full staffy dead spawn.
Ja se lognę i se wejdę inną postacią.